Cel jest prosty, niektórym znany. Robimy dzisiaj 18 winków i trafiamy miliony coinsów w paczkach. Siemanko byczki, z tej strony Lisandro i dzisiaj FUT Champions. Kończymy FUT Champions i odpalamy nagrody. Pochwal się, byczku, jaki masz bilans FUT Champions. Czy już skończyłeś, czy jeszcze planujesz dogrywać? Bo ja dzisiaj na streamie w okolicach 20 i 21 będę kończył FUT Champions na głównym koncie, więc już zapraszam. A teraz lecimy i paczka za 400 tysięcy także czeka, więc och. Jazda. Mamy bilans 10-2 FUT Champions i moim celem jest zrobienie 18 zwycięstw FUT Champions. Jeśli dobijemy do 14 zwycięstw bez porażki, odpalamy pakiet za 400 tysięcy coinsów, przelogujemy się na moje główne konto. To jest mój cały skład i ten Vidic na środku obrony. No nie mam po prostu kogo tam wrzucić. Jak zobaczycie sobie w tym momencie, mam 32 tysiące monet i dla was ten content jest po prostu zrobiony w całości dla was, bo każda paczka, każdy pick z ikoną, każdy pick z hero był robiony. Dlatego tutaj po prostu nie ma nic w tym klubie. Jedyne co, to mamy informy i te informy też są takie, bym powiedział, 2 na 10. No, 2 na 10, bo wymienne są tylko 3, więc mamy 30 tysięcy w informach. Trzymajcie kciuki, lecimy. Tak jest, zaczynamy bardzo dobrze, bardzo dobrze, świetnie, let's go. Ale Mati nie chce grać do końca. Dzięki, Mati, pozdrawiamy. 7 meczyków jeszcze, widzowie, 7 meczyków wygrać i jest po robocie dzisiaj. I jest po robocie. Taki jest plan. Malutki, cwaniutki, przyjemny, spokojny, bez emocji. Taki plan. Tak jest, Thierry Henry, ale pokręcił. Tak jest, let's go, Ginola. Pięknie, good job. Wow! Tak jest, Ousmane Dembélé. Bum. Super. 12-2 mamy. Jedziemy, jedziemy, widzowie, jedziemy, powolutku, małymi kroczkami, małymi kroczkami, powolutku. Daj mi grosika. Kojarzę coś, chyba wczoraj graliśmy z nim. Kojarzycie coś? Klose. Szkoda. Ach, tak jest, Smolarinho! To jest to miejsce, to jest ten strzał. Tak jest, let's go! Ale ładne podanie. Trzeba uważać na tego glitcha. Ja nie wierzę, no przecież to jest jakiś żart. Tak jest. Nice! Let's go!
Woohoo! Let's go, baby! Let's go! Poland robi dym. Let's go! Wygrywamy. Partnerem kanału jest g2a.com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie. Polecam. Mamy 3 playa piki przed kolejnym meczem. Trzeba się rozruszać. Uuu, Tomasz Myla. Dobra. O, kaucik, ja jestem zadowolony. Dobra, tutaj trochę mniej, ale spoko. Tak jest, Thierry Henry. Pięknie. Tak jest, Włodi, Smolawinio. Jak? Nice. Dobre wejście, bardzo dobre wejście. No. Jeszcze na finezji to strzeliłem. Nice. Dobra, widzowie. 14-2. Let's fucking go, my boys! Tak jest, Thierry Henry. Bardzo dobre wejście, mocne wejście, lubię to. Apa, tak, ładnie. Opopo, ależ 3 punkty. Zaliczone. Pięknie. Zgodnie z obietnicą mamy 14 zwycięstw, w zasadzie mamy 15 zwycięstw na Road to Glory już. Więc paczka za 400 tysięcy coinsów za FIFA Points. Let's go! Obstawiamy, widzowie, ile będzie walkoutów. 10 walkoutów. Let's fucking go! Let's fucking go! Toc? Jest toc, okej. Lecimy, lecimy, lecimy. Chucklenigli. Nie, to nawet nie jest Chucklenagl. To jest Cox, ale to jest paczka niewymienna, więc tam jeszcze się może podzieć. Spokojnie. Mamy Totsa, więc spoko. Aaaa! Ej! Kurka wodna. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem walkoutów. Ale może w duplikatach? Dobra, ikona to na wyps. O ja cię dupczę. Bez sensu. Po 16 zwycięstwo. Po prostu. Tak jest, Thierry Henry. Let's go. Let's go. Let's go! Po 17 zwycięstwo. 17 zwycięstwo. Let's go. Lille US. Okay. Ciekawy skład. Źle, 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 źle. Bardzo źle zaczynamy. Tak jest! No czemu? Nice, let's go! Super. Ale czemu on nie poszedł? No, co jest?
O, ale piłeczkę to Alex Telles. Super. Super. Trzymajcie kciuki, bo będą fajne nagrody. Tak jest! Let's go, Ginold. Super. Tak jest, ale szedł Ginoldek. Pięknie, let's fucking go! Ajajajajajajaj. Ach! Nie wierzę, czemu nie na zielonym? No, let's fucking go, baby. Zbudowaliśmy 18 winów z gówna, naprawdę. 18 winów z gówna. Mieliśmy wczoraj 8-2, mentalnie 19-1, bo przypominam, nie wiem, czy to we wczorajszym materiale było, wyrzuciło mnie z meczu przy zwycięstwie. Przy zwycięstwie, wyrzuciło mnie z meczu. Z meczu mnie wyrzuciło. Przy zwycięstwie, pokażę to. I jakie mamy paczki, bo jeszcze pokażę paczki. 4 piki, 2 Community Tots, 1 z 5, Community Tots, 3 player pack, 2 Ultimate Pack, 1 Rare Pack i 100 tysięcy coinsów. Bardzo dobra robota, bardzo dobra robota, ja daję okejkę. I to jest paczka wymienna. To jest paczka wymienna. Chcecie mi powiedzieć, że to jest tradable pack. Ta, Community Tots, 3 player pack. Otwieramy nagrody za FUT Champions. 18 zwycięstw. Gdybyście nie wiedzieli, że zrobiłem, to zrobiłem 18 zwycięstw na Road to Glory z Vidiciem na środku obrony i z wyrzuceniem meczu, z którego wygrałem. Ale to jest nieważne, mało ważne. Odpalamy pierwszy pik. To są mało ważne piki. Kimmich, 89, good job. Jeszcze szukamy dalej, szukamy dalej. O, Modric, 88, good job. Szukamy dalej. Może jakiś totsik taki, wiecie, z nienacka. O, Neymar, to jest fodder, ale 89. Zajebiście. I ostatni piczek. Okej, Laporta. 86, 4 walkouty. Jestem na tak. Jestem na tak, ale to jest mało ważne. Tu się może naprawdę wydarzyć coś szalonego. Tylko trzeba tutaj... Dobra, tak, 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 tak. Tu się spełniają sny. Pierwszy pik. Let's check this out. Dobra, to jest Hiszpania jakiś bąbel. Morata, Strata. To jak to są community? A, Morata jest community, dobra, to <laughs> najgorsza karta. Dobra, git. Bensebaini. O, Robertson! 300 tysięcy! Good job. Super, super, naprawdę. Player pick, Tots Community i mam dwie karty z momentsów.
Dobra, Robertson. Nieważne. Dobra, ja się cieszę. Ja jestem zadowolony z Robertsona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Super. I to i Danilo w tych samych miejscach. Jest tu sens coś brać do klubu? La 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 la. My się nie przejmujemy tym, spokojnie, najlepsze przed nami. Jedziemy, paczka za 50 tysięcy za nagrodę za 18 zwycięstw. Jakby ktoś nie pamiętał, zrobiłem 18 zwycięstw na Road to Glory z Vidicem na SO. Dobra, dwie paczki ultimatyczne. Let's go! Polska. Lewandowski, król Polski, let's go! Kolejna paczka Ultimate. Może to odcik jakiś taki mały? Może nie. Hiszpania, LB, Zombie Bomba. Paczka z trzema tocami community, ale to nie są tocy community, tylko to są jeszcze tocy te momencowe, bez sensu moim zdaniem totalnie, szczególnie, że te tocy community nie są takie aż fajne, ale otwieramy i jak co roku standardowo będziemy je otwierać. Jak już mamy taką paczkę, zagrałem te 18 zwycięstw, zrobiłem, to se będziemy szukać tych nazwisk od najsłabszego do najlepszego. Let's go. Już jeden duplikat, super. Popłakać się to mało, nie?